Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo, Pani Minister. Proszę powiedzieć, dlaczego rząd realizuje podwyżki dla nauczycieli kosztem samorządu? Zna pani stanowisko Związku Miast Polskich, który w raporcie pokazuje rzetelne wyliczenia, że subwencja oświatowa wystarcza ledwo na pokrycie osiemdziesięciu pięciu procent wydatków na płace. Konkretny przykład. Rybnik, miasto na Górnym Śląsku, sto trzydzieści trzy tysiące mieszkańców. Wydatki na zadania oświatowe w osiem, w dwa tysiące osiemnastym roku dwieście sześćdziesiąt jeden milionów złotych. Otrzymana subwencja sto pięćdziesiąt osiem milionów. To ledwo sześćdziesiąt procent na pokrycie wszystkich wydatków. W roku dwa tysiące dziewiętnastym jest podobnie, a dodatkowo styczniowa podwyżka minister Zalewskiej kosztowała Rybnik sześć przecinek sześć miliona złotych. Sąsiedni Wodzisław prawie dwa miliony złotych. Planowane podwyżki od września to obciążenie dla Rybnika o kolejne pięć przecinek siedem miliona złotych. Łatwo jest, pani minister, dysponować cudzymi pieniędzmi. Proszę powiedzieć, kiedy rząd weźmie odpowiedzialność za swoje obietnice i sam je sfinansuje? Kiedy uczciwie wyliczy subwencje dla samorządów? Dlaczego nie chcecie wskazać źródeł finansowania?
Dziękuję bardzo. Pan poseł.